Uwaga, uwaga kochani, przenosimy się głęboko pod wodę. Wypływamy na ocean, bo dzisiaj na moim kanale Play Doh będą to rekiny. Baby Shark. Zobaczcie, jaka urocza rodzinka rekinów, kolorowe rybki. Tak więc, jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ten zestaw, ile zawiera kolorów ciastoliny Play Doh, zapraszam do oglądania. Jest to zupełna nowość na moim kanale. Jeszcze nie otwierałam w ogóle tego zestawu. Jest on tutaj szczelnie zamknięty, zaklejony taśmą. Na opakowaniu mamy pokazane, że mamy tutaj aż 12 tubek z ciastoliną Play Doh. No ja jestem ciekawa, czy tam tyle właśnie się zmieści ich w środku. Otwieram pudełko, no i wyciągamy zawartość. Na początek foremki. O, jaki uroczy kociak! Zobaczcie, to jest płetwonurek. Instrukcja. Kolejne formy. O, no i ciastolina. Wow, zobaczcie, faktycznie tych kolorów jest mnóstwo. Tubki z kolorami chyba we wszystkich możliwych wariacjach. No i jeszcze mnóstwo foremek. Zobaczcie, ten zestaw niby w małym opakowaniu, ale zawiera mnóstwo elementów. Wśród tych foremek tak naprawdę jedna z nich interesuje mnie najbardziej, ta największa, czyli forma, dzięki której będziemy mogli zrobić rekina. Zobaczcie, jaki on jest gigantyczny. Wygląda po prostu ekstra. No i kolejne tutaj jeszcze rekiny. Tutaj jeszcze coś. Od razu przechodzę do pracy. Wyciągam pierwszy kolor ciastoliny Play Doh. Chyba będziemy musieli to zrobić z całej tubki. Bierzemy wałeczek, on również był dołączony do zestawu. I musimy to wszystko rozwałkować pięknie. Na taką grubość, jaką chcemy. O, dobra, jeszcze. Sprawdźmy, czy forma nam tutaj teraz się zmieści, czy będziemy musieli nieco mocniej to rozwałkować. Bierzemy formę. Tutaj mamy takie dwie. Słuchajcie, czy to są dwa rekiny? Chyba tak. O, no dobra. To zacznijmy może od tego. Mocno przygniatamy. I mamy, wow, zobaczcie, pierwszego rekina w kolorze fioletowym. Musimy teraz wypełnić brzuszek rekina, do tego potrzebujemy białą ciastolinę. Jeśli chodzi o biały kolor, to w tym zestawie są aż 3 tubki z białą ciastoliną dołączone. Również musimy to rozwałkować. I wycinamy, uwaga, brzuszek z tej oto formy.
Jest, mamy to. Jest jeszcze taka forma, dzięki której możemy zrobić oczy, moi drodzy. Z każdej strony są jakieś inne oczy. Tu jest jedno takie duże. No to zróbmy sobie może teraz te oczy. Potrzebujemy odrobinę białej ciastoliny. Troszeczkę również czarnej, aby zrobić gałki. I spróbujmy. Kładziemy odrobinę czarnej. Bierzemy formę i uwaga, czy mamy oko? Wow, zobaczcie, no mamy, faktycznie. Udało się. To samo robimy tu. No, oczko, wyskakuj. Jest oko. I na koniec jeszcze czerwona ciastolina, aby zrobić uśmiech. Nie potrzeba jej dużo. Znowu wałeczek w ruch. I gdzie my mamy jakieś uśmiechy? To jest, kochani, chyba wąs. Tu jest muszla. Tutaj kolejna muszla, a uśmiech jest tutaj. O, i to nie byle jaki, bo z takimi zębami ostrymi. Ja zrobię ten uśmieszek, ten na dole. Musimy go teraz jeszcze tylko tutaj wypchnąć ze środka. I chyba wszystkie elementy do naszego rekina mamy. No to składamy go. Uwaga, jest rekin. Teraz brzuszek. O, chyba tą stroną. Tak musi to być przyczepione. Następnie zęby. I na samej górze oczy. Na koniec jeszcze możemy tutaj odcisnąć nosek przy pomocy tego nożyka. I mój pierwszy rekin w kolorze różowym jest już zrobiony. Jak Wam się podoba? Świetna zabawa, prawda? No to może wykonajmy jeszcze jednego rekina, może tym razem w kolorze błękitnym. Więc wyciągamy ciastolinę. Najlepiej znowu całą. I musimy to rozwałkować. No jestem ciekawa, czy ten zestaw, kochani, Wam się podoba. Dajcie mi koniecznie znać na dole w komentarzu. Jest to zupełna nowość na moim kanale. Jak już rozwałkowaliśmy, to sobie wybieramy teraz formę. Możemy zrobić chyba dwa rodzaje rekinów. Jeden mniejszy, drugi większy. Ja znowu użyję tej różowej formy. I mamy go! Jest ogon, są płetwy po bokach i u góry mamy tę taką część, która zawsze wystaje z wody, gdy rekin nadpływa. Kolejna część to biała ciastolina i musimy z tego zrobić brzuszek.
Tadam, tadam. Znowu tutaj mamy dwa chyba rozmiary tych brzuszków. Ja oczywiście wybiorę sobie ten rozmiar. Przyciskamy. I mamy to, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Następnie oczy. Odrobina białej ciastoliny. Na tym lądują kawałki czarnej ciastoliny. Mniej więcej równej wielkości i spróbujmy wyciąć jakieś inne oczy, może te tym razem. Wow, czy to się uda? A, słuchajcie, <laughs> ale duże gały nam tutaj powstały. No dobra, no niech będzie. Tutaj niestety troszeczkę nam się zmieszała ta ciastolina. Musimy to rozdzielić teraz pięknie ze sobą. No i możemy tworzyć naszego rekina, tylko jeszcze zęby. Rozciągamy sobie czerwony kolor ciastoliny i bierzemy teraz formę. Wcześniej to był taki uśmiech, teraz zrobię te drugie ząbki, takie straszne i bardzo ostre. Wycinamy, a znowu zostało w środku, więc wyciskamy to i biorę mojego niebieskiego rekina. Na początek musi wylądować brzuszek biały. Na tym oczywiście zęby straszne i oczy. A, słuchajcie, te oczy jakoś niezbyt mi się podobają, ale niech już będzie. I nosek. Oto moje dwa zabawne rekiny. Zobaczcie, jak ekstra wyglądają. Pomyślałam, że zrobimy jeszcze coś fajnego do tych rekinów. Użyję do tego odrobinę czarnej ciastoliny Play Doh. Odrobinkę. Rozciągamy to na cieniutki paseczek. I teraz uwaga, mam tutaj specjalną formę do wycięcia okularów. Takie również tutaj są dołączone do tego zestawu. I miejsce na gałki. Wycinamy w środku kółka. Wow, zobaczcie, jakie ekstra okulary czarne. I może ubierze je ten różowy rekin. Wow, zobaczcie! Pierwszy rekin miał okulary, w zasadzie ma okulary, a drugi, mam tutaj inną formę, uwaga, uwaga, czyli będą to wąsy! Zobaczmy, jak teraz ten niebieski rekin będzie w nich wyglądać. A, zobaczcie na to! Dziadek rekin! <laughs> Wygląda ekstra, naprawdę teraz to wygląda jak dziadek rekin i babcia rekin. Skoro już ich tutaj mamy, no to czas może zrobić im jakieś ozdoby pod wodą. Sięgnę teraz po pomarańczową ciastolinę i pokażę Wam, co bym chciała stworzyć. Widziałam coś podobnego na pudełku od tego zestawu. Robimy sobie kuleczki. Możemy zrobić w ten sposób. Fajnie jest w nich zrobić takie dziurki, żeby to wyglądało jak podwodne rośliny. Jakieś takie pianki podwodne.
I teraz wkładamy do tego te roślinki w ten oto sposób. One również były dołączone do zestawu. Wyglądają super, zobaczcie tylko na to, jak prawdziwe podwodne rośliny. Prezentują się ekstra. Możemy również z niebieskiej ciastoliny wyciąć jakieś jeszcze fale. Bierzemy po prostu ciastolinę, rozciągamy ją albo używamy wałka, jak chcecie. I następnie bierzemy taki fajny nożyk, który jest w taką falę i wycinamy. Możemy go używać w ten sposób ręcznie albo nałożyć go na ten wałeczek w ten oto sposób. No i powstaje nam tutaj taki wtedy nożyk. Ale ja to zrobię sobie, kochani, rączką, bez problemu. I mamy pierwszą falę niebieską zrobioną. Teraz kolejna. Może trzy takie wytnę. I ustawię tutaj obok moich roślin. Możemy z ciastoliny Play Doh stworzyć przepiękny obrazek taki. Jak już prezentuje się to w ten sposób, na sam koniec Baby Shark du, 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 du. Znacie tę piosenkę? Od razu mi się skojarzyła, gdy tylko zobaczyłam ten zestaw. Moje rekiny! Pierwszy rekin niebieski ląduje tutaj, drugi różowy obok. Moje rekiny prezentują się ekstra. Koniecznie odezwijcie się na dole w komentarzu, czy spodobał Wam się ten mój nowy zestaw. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Pamiętajcie, że codziennie na kanale Poziomka nowe odcinki, nowe zwariowane przygody i mnóstwo zabawy. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was, kochani. Pa, pa!